Bohaterem dzisiejszego odcinka będzie zestaw mikrofonów Ulanzi AM18. Zapraszam na szybki unboxing. Zatem zaczynamy, słuchajcie. Opakowanie jest solidne, dowiadujemy się na nim już o podstawowych funkcjach samego urządzenia, samych mikrofonów. W zestawie oczywiście książkologia, czyli zestaw instrukcji, który stanowi element zestawu. Otwieramy, zobaczymy, co więcej nas tutaj czeka w tym zestawie. No i mamy tutaj, słuchajcie, oczywiście jakiś woreczek, osłona pewnie na cały zestaw, zestaw kabli łączących na przykład telefony lub aparaty oraz do komunikacji z komputerem. Czyli możemy tak naprawdę podłączyć poprzez te kable chyba wszystkie urządzenia, które są obecnie dostępne na rynku, zarówno kabel C, jack 3,5 plus Lightning do iPhone'ów. W zestawie mamy również osłony wietrzne, dwie, z racji na to, że są oczywiście dwa mikrofony. No i to, co najważniejsze, zatem otwieramy, zobaczymy, co mamy. Tutaj mamy, widzę, fajnego case'a etui, w którym znajdują się dwa mikrofony i odbiornik. Case ma widoczny wskaźnik naładowania, poziomu naładowania, oczywiście ładowanie typu C, kablem typu C. No i zobaczmy, jak te mikrofony w praktyce wyglądają. Muszę Wam powiedzieć, że są one bardzo lekkie. Również odbiornik nie jest jakoś mocno ciężki, odbiornik z wyświetlaczem dotykowym. Same mikrofony w zestawie są bardzo estetycznie wykonane. Kolorystyka, tak jak widzicie, czarno-srebrna. O gustach się nie dyskutuje. Niektórym może się podobać, innym nie. Oczywiście mikrofony bazujące na klipsach. Klipsy tak naprawdę mają dwojakie znaczenie. Mianowicie możemy je podłączyć, czy też zamontować na przykład na gorącej stópce, w aparatach chociażby, nie? Tak więc zestaw widzicie w całości, case z wbudowanym akumulatorem 2000 mAh, dwa mikrofony, odbiornik, osłony powietrzne, zestaw kabli, które chyba tak naprawdę pasują do wszystkich sprzętów obecnie dostępnych na rynku. Zacznijmy może od opisu samego mikrofonu. Oczywiście mamy włącznik, mamy opcję przyciszenia, podgłoszenia, podłączenia poprzez kabel typu C do komputera i zgrania danych. Mikrofon ma również możliwość podłączenia mikrofonu krawatowego, co pewnie w wielu sytuacjach może rozwiązać pewne problemy związane z estetyką. No i osłona powietrzna, która jest <laughs> niezmiernie, niezmiernie fajna w dotyku, także no i całkiem to estetycznie chyba wygląda. Ok, odpalając, co widzimy? Ikonę baterii, naładowania, połączenia. Mamy również tutaj filtr szumów, który stanowi trzecią ikonkę od lewej strony. Filtr szumów, który trudno mi powiedzieć, czy on tak naprawdę skutecznie działał, bo ja bynajmniej w zbyt wielkiej różnicy nie zauważyłem, nie zaobserwowałem, nagrywając z filtrem lub bez. No i oczywiście każdy z tych mikrofonów ma wbudowane 8 GB pamięci, dzięki czemu możemy nasz dźwięk, oprócz tego, że jest nagrywany w czasie rzeczywistym na urządzeniu odbiorczym, możemy go również rejestrować na samym mikrofonie, co później w postprodukcji, produkcji może nam wielokrotnie uratować skórę, gdybyśmy taki zasięg stracili lub mogli tutaj w tym przypadku dowolnie ten dźwięk sobie jeszcze bardziej obrobić, zgrać i obrobić w programie do edycji chociażby dźwięku, czy w programie do obróbki filmów. Oczywiście to, co mówiłem, możliwość klipsa montowania na gorącej stópce, ciepłej, gorącej, różnie nazywamy. Ok, przejdźmy może do samego opisu charakterystyki odbiornika, który, tak jak już wspomniałem, ma wyświetlacz dotykowy, niewielki, bo niewielki, ale bardzo naprawdę estetycznie i mega mi się to podoba wykonanie. Każdy z tych mikrofonów, który połączymy do stacji, możemy wyciszyć. Wyciszyć z poziomu właśnie tutaj odbiornika. Tak jak widzicie, ja wciskam z lewej strony mikrofon, wtedy z lewej strony jest odblokowany, z prawej natomiast jest zablokowany i ten dźwięk jest tak naprawdę wyłączony w rejestracji i możemy tutaj dowolnie sobie tym elementem manewrować. Oczywiście mamy tutaj dwa poziomy zasięgu. Przejdźmy może od razu do menu. W menu mamy na sam początku właściwie, opcję sterowania rejestracją dźwięku. Mamy tutaj mono, stereo i safety. Zacznijmy może od mono. Mono to na przykład forma, którą wybieramy w momencie, kiedy prowadzimy monolog, tak jak ja w tej chwili, charakteryzując Wam sposoby rejestracji. Stereo, gdybyśmy przeprowadzali na przykład wywiad z kimś, wówczas przypisane zostaną dwa oddzielne kanały, lewy i prawy. Dzięki temu w produkcji czy też w obróbce ułatwi nam to działanie. I safety w momencie, gdybyśmy przeprowadzali wywiad w jakiejś głośnej sali i otoczeniu, zostaje wydzielony kanał, który umożliwia tak naprawdę odizolowanie rejestracji dźwięku, mowy od otoczenia, pomieszczenia, w którym się tak naprawdę znajdujemy. Przejdźmy może do kolejnej części. Tak, mamy możliwość podgłoszenia, czyli tak jak wspomniałem, jeżeli podłączymy słuchawki, mamy możliwość odsłuchu w czasie rzeczywistym. I oczywiście tutaj z tego poziomu istnieje również regulacja głośności. Czy jest to przydatne? Myślę, że tak, aczkolwiek odsłuch jest istotną rzeczą przy nagrywaniu. Kolejna funkcja, opcja podgłoszenia lub przyciszenia mikrofonów z poziomu rejestratora. Oczywiście możemy to robić, tak jak ja to w tej chwili robię, z poziomu samego mikrofonu, ale również z poziomu tutaj odbiornika, tak więc no, ta funkcja też jest tutaj dostępna. Zaleta? Myślę, że tak. Możliwość regulacji. Przy okazji jest to element ubarwiający całą funkcjonalność mikrofonów, czy też urządzeń końcowych. Ok, przejdźmy, spróbujemy przejść. No i ustawienia settings. No i tutaj mamy oczywiście możliwość regulacji podświetlenia ekranu, <laughs> bajera. Także no tutaj nie wiem, czy z tego będziemy mocno korzystać, ale taka opcja jest, także opcja podświetlenia, wybór języka. No co do wyboru języka to muszę Wam powiedzieć, że jest niewiele, bo jest angielski i chiński. Tak. Przywrócenie do ustawień fabrycznych było i tutaj mamy wersję oprogramowania, ustawienie daty, czasu, typowa charakterystyka, typowe podstawowe funkcje w konfiguracji. Tak więc tutaj jeżeli chodzi o ten poziom i opcje zarządzania, jak najbardziej. My zmienimy teraz sobie tutaj na mono, z racji na to, że będziemy testować urządzenie dalej w monologach. Wyświetlacz z podstawowymi funkcjami na pewno na plus dla tego urządzonka. Przejdźmy może do kolejnego testowania. Ok, i teraz przeprowadzimy test mikrofonów porównawczo. Mianowicie chodzi mi o mikrofon Genesis Radium 600, którego używam roboczo do nagrań podkładów filmów, do filmów na YouTubie, które umieszczam z instrukcjami, jak również poradnikami. Tak więc mikrofon, z którego zresztą jestem bardzo zadowolony i służy mi już od wielu lat. Przejdźmy może do przeczytania tekstu, żebyście mieli punkt odniesienia, jak rejestruję mikrofon Genesis w porównaniu czy w porównaniu z mikrofonem Ulanzi. Zatem czytam tekst. Litwo, ojczyzno moja, ty jesteś jak zdrowie. Ile cię trzeba cenić, ten tylko się dowie, kto cię stracił. Dziś piękność twą w całej ozdobie widzę i opisuję, bo tęsknię po tobie. Panno święta, co jasnej bronisz Częstochowy i w ostrej świecisz bramie, ty co gród zamkowy, nowogródzki ochraniasz z jego wiernym ludem, jak nie dziecko do zdrowia powróciłaś cudem. I to jest fragment utworu, który chyba wszystkim jest znany, a tymczasem przełączamy się na mikrofon Ulanzi, żebyście mieli punkt odniesienia i porównanie, jak to wyjdzie na mikrofonie Ulanzi.
Już przełączyliśmy się na mikrofon Ulanzi. Jesteśmy już tutaj na podsłuchu z tego mikrofonu. Przeczytam również ten sam tekst, żebyście mieli, tak jak wspomniałem wcześniej, punkt odniesienia. Zatem czytam. Litwo ojczyzno moja, ty jesteś jak zdrowie. Ile cię trzeba cenić, ten tylko się dowie. Kto cię stracił? Dziś piękność twą w całej ozdobie widzę i opisuję, bo tęsknię po tobie. Panno święta, co jasnej bronisz Częstochowy i w ostrej świecisz bramie, ty, co gród zamkowy nowogródzki ochraniasz z jego wiernym ludem. Jak mnie dziecko, do zdrowia powróciłaś cudem. I był to tekst przeczytany na mikrofonie Ulanzi AM18. Tak więc punkt odniesienia, punkt porównania. Myślę, że będzie całkiem, całkiem rzetelny. Sprawdźcie, porównajcie, wyciągnijcie wnioski. Kolejnym testem będzie test mikrofonu w terenie. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie.
Słuchajcie, przechodzimy do testu. Producent gwarantuje nam, że sam mikrofon zbiera dźwięk, czy też przekazuje go na odległości do około 100 metrów. Oczywiście pewnie jest to uzależnione od warunków, w których będziemy nagrywać, a my tutaj w okolicach pięknej przyrody postanowiliśmy przetestować. A ja w tym czasie mniej więcej przeszłem około 100 metrów i dochodzę już do źródła rejestracji. Mam nadzieję, że dźwięk był dobrej jakości. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Oddaliliśmy się mniej więcej na odległość około 5 metrów po to, żeby sprawdzić, czy mikrofon zbiera czysto i pokazać Wam, jaka jest różnica, która występuje w nagrywaniu z mikrofonem Ulanzi, a bez mikrofonu, czyli bezpośrednio na aparat czy fotograficzny, czy telefon komórkowy. Także w tej chwili wszystko to, co mówię, rejestruje się przez mikrofon Ulanzi na odległości około 5 metrów. Zaraz przetestujemy nagrywanie bez mikrofonu, a póki co przełączamy się na rejestrację bez Ulanzi.
W tej chwili jesteśmy oddaleni na około 5 metrów od źródła rejestracji. Ten dźwięk, myślę, że z pewnością jest dużo gorszy. Rejestrator Ulanzi na dowód tego trzymam w ręku. On jest tutaj przy mnie, nie jest podłączony do aparatu, a więc samą różnicę na pewno już widzicie i słychać gołym uchem. Także czy warto? Sami ocencie.
Przejdźmy zatem do samego podsumowania. Czy jest to sprzęt, który jest warty uwagi? Myślę, że jak najbardziej tak, z racji na bardzo przyzwoite parametry rejestracji, całkiem spory zasięg, bogate wyposażenie, również komplet kabli, przyzwoity case, który starcza teoretycznie na 20 godzin działania urządzenia, bo ma wbudowany akumulator, tak jak wspominałem wcześniej, 2000 mAh, etui, w którym możemy oczywiście jak najbardziej zabezpieczyć, czy też woreczek, w którym możemy zabezpieczyć naszego case'a z mikrofonami i odbiornikiem. Oczywiście osłony powietrzne też są tutaj w zestawie. Kolejnym elementem, który może zadecydować o wyborze tej firmy, czy też tego modelu, jest cena. Cena jest na poziomie rynkowa w granicach około 480 do 500 zł. Mi udało się kupić go taniej, w granicach około 100 zł. Jednak ogólna cena rynkowa za ten produkt jest w granicach około do 500 zł. Czyli tak naprawdę różnica między takimi wiodącymi producentami, o których chyba wszyscy wiemy, jest znaczna. O połowę albo i nawet więcej taniej, a jakość naprawdę nie odstępuje od liderów w tej półce tutaj produktów. Zatem bardzo dziękuję, że byliście ze mną w tym odcinku. Życząc Wam wszystkiego dobrego, zapraszam do kolejnych produkcji, a tymczasem bardzo proszę o być może polajkowanie, być może łapkę w górę. Do usłyszenia. Do następnego razu. Trzymajcie się, heja.